No, same Volvo. No.
No to jest Volvo C303 TGB 111, tak zwany łowca czołgów. Zaletą tego, że jest na zwolnicach, ma pełne blokady, bardzo dobry i sprawny w terenie i tyle.
Ale gdzie pan znalazł taki samochód?
No, jest sprowadzany ze Szwecji, z armii szwedzkiej. Ponieważ no, mamy w Gliwicach takie koło miłośników jazdy terenowej, to auto bardzo dużo pracuje, ciężko, wyznacza trasy różnych rajdów terenowych, jest niezawodne w błocie, ma bardzo dobre własności trakcyjne.
Całe życie jeździłem niemieckimi samochodami, tak jak Passat, Audi. Kupiłem 3 lata temu 5-letnie czy 6-letnie Volvo i cały czas myślałem, że zepsutymi autami jeździłem. To cichutkie, nigdy mnie nie zawiodło. Za 3 lata zrobiłem 140 tysięcy bez awarii. Cóż można więcej powiedzieć o tym aucie? Przecudo.
Co to za model i...
To V40 po liftingu, 115-konny motor, klimatyzacja, wszystko, co człowiek tylko chce.
A skąd dowiedział się pan o dzisiejszej imprezie?
A z internetu, a po drugie żona pracuje w serwisie. <laughs>
Jeździ też pan na zloty, na spoty?
Byłem w Tarnowskich Górach na zlocie 2 lata temu i tak od tej pory zaczęło się.
Same Volvo. Machamy do nich, no. Cieszą się. Widzisz, wszyscy nam machają.